Gapiowata buzia, otwarte usta, bezdechy senne, chrapanie, język wysunięty między zęby albo leżący na dnie jamy ustnej. Jeśli wiesz, o czym mówię i widziałeś to u swojego dziecka, to najprawdopodobniej Twoje dziecko ma problem ze stale otwartą buzią. Stałe, permanentne oddychanie nie, nieprawidłowym torem oddechowym prowadzi do takich konsekwencji jak powracające częste infekcje, pojawiające się wady zgryzu, poten- możliwość poten- pojawienia się potencjalnych wad wymowy i y, nadmierne ślinienie się, które bardzo często współwystępuje z otwartą buzią, oraz permanentne niedotlenienie Waszego dziecka. Pierwszym e, specjalistą, do którego powinni się udać rodzice, to jest lekarz. Wiadomo, że w przypadku młodszych dzieci e, najczęściej jakby pierwszym wyborem rodziców będzie pediatra i to jest całkiem dobry wybór. E, Natomiast przyczyny to jedno, a teraz co zrobić z tym objawem i jak z nim pracować. I tutaj może nam pomóc logopeda. A co zrobić, żeby nie doszło do takiej sytuacji? Warto dbać o to, żeby infekcje, które przechodzi dziecko, trwały jak najkrócej, a po infekcjach, jeśli zauważymy, że w jakiś sposób dziecko nadal ma otwartą buzię, warto zwracać mu uwagę na to, żeby tą buzię domykało. Warto od y, najmłodszych lat zwracać uwagę na to, aby dieta dziecka była różnorodna, żeby znalazły się w niej rzeczy, które wymagają gryzienia, żucia, twardsze rzeczy, dlatego że jest, jedzenie takich rzeczy jest naturalną, naturalnym ćwiczeniem aparatu artykulacyjnego, a silne i sprawne mięśnie to prawidłowa, to prawidłowy, prawidłowa budowa i prawidłowe funkcjonowanie aparatu artykulacyjnego, który również jest odpowiedzialny za oddychanie.